W przedszkolach i oddziałach przedszkolnych prowadzonych przez gminę Polkowice po przeprowadzonej rekrutacji okazuje się, że placówki dysponują jeszcze ponad 40 wolnymi miejscami.
Mamy wolne miejsca w placówkach przedszkolnych w całej gminie i to zarówno tych w mieście, jak i tych na naszych sołectwach. Jeżeli chodzi o konkrety, czyli w których grupach są wolne miejsca, dla ilu latków są wolne miejsca, zachęcamy rodziców zainteresowanych tymi wolnymi miejscami, aby zgłaszali się bezpośrednio do placówek. Tam uzyskają najszerszą i najbardziej precyzyjną informację na ten temat.
Wolnymi miejscami dysponują przedszkola numer 4, 5, 6, punkt przedszkolny Biedronki oraz oddziały przedszkolne w Sobinie, Suchej Górnej, Jędrzychowie oraz SP2 i SP3.
Na nowy rok szkolny 2023-2024 utworzono 50 wolnych miejsc. Obecnie posiadamy 9 wolnych miejsc. Złożone wnioski potwierdzają, że utworzone zostaną dwie grupy przedszkolne. Do jednej grupy będą chodziły dzieci trzyletnie, natomiast do drugiej będą uczęszczały dzieci w wieku od 3 do 6 lat. Od 28 sierpnia zaczynają się w naszym przedszkolu dni adaptacyjne, więc jeżeli są rodzice, którzy jeszcze nie zapisali dzieci do przedszkola, serdecznie zapraszam.
Większość placówek jeszcze przed rozpoczęciem roku szkolnego zachęca do skorzystania z zajęć adaptacyjnych, aby ułatwić maluchom pierwsze kontakty z grupą rówieśników. Forma oraz terminy dni adaptacyjnych zależą od danej placówki.